Karty, jakie wyciągnęłam na dziś, na piątek dwudziestego trzeciego sierpnia, to ósemka mieczy oraz karta Temperance, po polsku nazywana kartą umiaru, umiar. Ja może słowo o tym umiarze, dlatego że ostatnio miałam dość taką intensywną dyskusję na grupie Tarot Polska o tej karcie, dlatego że moim zdaniem, ale jest to moje zdanie, ja sobie zastrzegam, słowo polskie, tłumaczenie polskie tej karty Temperance bardziej wprowadza więcej zamieszania e, niż pomaga zrozumieć, o co w tej karcie chodzi, a nie jest to karta łatwa do zrozumienia, dlatego że jest ona nasycona wieloma symbolami, które nie są takie ziemskie, nie są takie praktyczne, nie są, no jakoś, jakoś właśnie, o co tu chodzi. No i teraz tak, słowo umiar w języku polskim dotyczy sytuacji, kiedy musimy się powstrzymywać, prawda, przed czymś. O, inne słowo, które też padało w tej dyskusji, to wstrzemięźliwość, czyli takie, żeby nie za dużo jeść, nie za dużo pić, nie za głośno się śmiać, nie być za bardzo, prawda, wszystko z umiarem, wszystko takie w umiarze. Ja zawsze mówię, <laughs> że prowadzą nas symbole graficzne na kartach. One są po to. Gdyby ich nie musiało być, to karta mogłaby wyglądać tak, a na karcie mógłby być napis umiar. I można by było tylko przeczytać albo wkuć na pamięć, czego dotyczy nazwa tej karty. Tak nie jest. Te symbole to są symbole, które mm, korespondują z językiem symbolicznym, którym operuje nasza nieświadomość. Na przykład właśnie wypowiada się przez sny, wypowiada się przez karty tarota, przez wizję, przez e, sztukę e, i, i one mówią nam o konkretnych rzeczach. Więc e, jeżeli, no spójrzcie na ten rysunek, czy widzicie tutaj umiar w takim znaczeniu, e, w jakim umiar najczęściej jest stosowany w języku polskim, czyli jako coś, mm, no żeby nie przesadzić. Czy tak pokazałabyś, czy pokazałbyś, narysowałbyś umiar, gdybyś ty miał tworzyć tę kartę? Bo ja bym pokazała umiar w taki sposób, że siedzi osoba i je jakieś okruszki na przykład, albo no, w takim pomieszczeniu, które jest ascetyczne, że nie za dużo wszystkiego. Ja tutaj nie widzę, po prostu na tym, na tej rysunku nie widzę umiaru. I to mnie skierowało do pogłębienia studiów nad tą kartą. Bardzo dużo takich przydatnych materiałów znalazłam w języku angielskim i odkryłam, że słowo temperance w języku pochodzi, pochodzące z łaciny ma, ma oczywiście znaczenie umiar faktycznie, czyli coś, czego no, niewiele umiar, ale ma też znaczenie um, y, mieszać, y, miksować, łączyć ze sobą. No i to ja tutaj widzę. To ja widzę. Czego, to jest czego Łączenie, mieszanie. To jest łączenie przeciwstawnych elementów, żeńskiego, męskiego, energii, różnych energii. Mamy to też pokazane tutaj w jedna stopa woda, druga stopa ziemia, czyli właśnie na przykład intuicja, nieświadomość czymś bardzo ziemskim. Łączenie tych przeciwstawnych elementów, które się wydają, są przeciwstawne, ale łączenie w trzecią jakość i ta trzecia jakość to jest ta nasza droga, która prowadzi nas do oświecenia. Jest bardzo duchowa karta. Bar- karta taka <laughs> duchowa w sensie nawet właśnie takiej duchowości buddyjskiej, która mówi ta trzecia droga, która nie jedno lub drugie, ale też właśnie e, taka karta, karta też alchemiczna, na niektórych, zresztą w niektórych taliach jest alchemik, który w kotle miesza różne substancje. Jak macie inne, sprawdźcie sobie, jak wygląda ta karta w waszej talii, albo w ogóle poszukajcie, jak, jak wygląda karta Temperance w innych taliach. I tam często jest kocioł i tam w tym kotle miesza się różne, różne białe i czerwone często płyny po to, żeby powstało coś nowego. Więc i to jest znaczenie tej karty, które ja przyjmuję, dlatego że ono po prostu e, ja tu widzę. I też zresztą twórca tej talii, Arthur, Arthur Waite Smith, mm, tak pisał, że to jest o tym połączeniu psychiki z ciałem, psychiki z ziemią, tego, tym właśnie tych elementów e, różnych w, w trzecią jakość. Więc tak, tak faktycznie jest. Natomiast słowo umiar w takim znaczeniu, jak, jakim używamy na co dzień, e, więcej tutaj psuje niż pomaga. Chociaż, yy, chociaż słowo umiar oczywiście ma też takie znaczenie, że żeby nie przesa-, czyli na przykład ono tutaj jest widoczne też, czyli tak łączyć te elementy, żadnego z tych elementów za dużo, ani za mało, czyli w umiarze żeńskiej energii, w umiarze męskiej energii, w umiarze ziemi, w umiarze wody, w umiarze słońca, księżyca, w umiarze zabawa, w umiarze odpoczynek. To i w, te, i w taki sposób to łączyć. To tutaj jest, ale jak coś mówimy na co dzień z umiarem, wstrzemięźliwość to jest o czymś innym. Okej, to chciałam to wyjaśnić, bo myślę, że to jest bardzo ważne i dużo nieporozumień co do tej karty yy, istnieje. Ale pierwszą kartą yy, wyciągniętą na dziś jest ósemka mieczy. I ósemka mieczy mówi o sytuacji znowu takiej, jak pokazuje ta karta, utknięcia, poczucia zniewolenia, poczucia bycia ograniczonym, ograniczonym, związanym w jakiejś sytuacji. Powiem Wam też przy okazji, że kiedy nastąpił lockdown, a akurat kilka, chwilę wcześniej wyprowadziliśmy się do obcego kraju z mężem, gdzie nie znaliśmy nikogo w zasadzie I nie dość, że lockdown i nie można wyjść z domu, to jeszcze jesteśmy w obcym kraju. No i ta karta, jak wyciągałam sobie karty takie, wiecie, na, na co dzień jako, jakoś, jak, jako odpowiedź, gdzie jestem, czego potrzebuję i tak dalej, to ta karta non-stop w zasadzie mi się pokazywała, pokazująca, jak bardzo jestem, to poczucie mojego ograniczenia fizycznego, bo nie mogłam wyjść, ale też psychicznego. Przede wszystkim psychicznego, bo mamy miecze. Inna rzecz, że ta osoba tak naprawdę, zobaczcie, te miecze są tylko z tyłu, tutaj jej nie bronią przejścia, ale jesteśmy tak bardzo utknięci w, tych, w, tych, w tym poczuciu, że nie ma rozwiązania, że nie wiadomo co dalej, że nie wiadomo dokąd pójść, że, że to jest paraliż. Zdarzają się takie sytuacje, coś się strasznego wydarzyło, coś, coś trudnego przeżywamy i nie widać wyjścia jakby, nie? Ale to jest tylko w naszej głowie, to jest ograniczenie na poziomie mentalnym, dlatego mamy tutaj te miecze. I nie widać wyjścia, nie widać właśnie w jaki sposób dojść do tej harmonii, do tej, do tego, to jest karta też takiego e, spokoju dużego, do tego spokoju. Nie wiem, jak mogę to odzyskać. Dlaczego, dlaczego sądzę, że tu jest progres, że mamy tu jeden, a tutaj karta dwa pokazuje, że to jest progres? No właśnie dlatego, że tą pierwszą wyciągnęłam, tą drugą, a poza tym też patrzę akurat w tym przypadku, że tu mamy mniejszą cyfrę, tu większą, więc ta postać, ta kobieta e, symbolizuje osobę, która nie widzi możliwości dotarcia do tego, a tak pragnie tego spokoju, tego, tego łączenia, tego przepływu, tu jest ten przepływ energii życiowej. I teraz jako rada, to też jest dla mnie ważne, czyli ja wyciągam kartę z myślą, co mam tutaj dzisiaj do zrobienia, do zauważenia. I jako rada nie jest wyzwolenie się z tego, bo tu nie widzę wyzwolenia. Podkreślam to, dlatego że <laughs> naprawdę słyszę wiele, na wielu różnych YouTube'owych kontach, kanałach, że ktoś tak interpretuje, zwłaszcza w takich filmikach, gdzie po jednej karcie się omawia, że ktoś na tą kartę mówi, co to znaczy, jaka jest rada dla ciebie? No wyzwól się. Gdyby ta karta była odwrócona, tak, zrzucić, to one spadną same, zrzucić i wyzwolić się, czas przejrzeć na oczy, ale w tej pozycji namawiam gorąco do trzymania się do tego, co widzicie na karcie. I ta karta mówi, jeszcze nie czas, jeszcze nie czas na znalezienie rozwiązania. To jest bardzo ważne, dlatego na dzisiaj, dlatego że myślę, że żyjemy w takich czasach, gdzie my bardzo, jak jest niewygoda, a tu jest ogromna niewygoda, ogromna trudność, to my bardzo szybko chcemy z niej wyjść, znaleźć natychmiast rozwiązanie, żeby wyjść z tej niewygody. Poradniki, szukanie informacji na mediach społecznościowych, na YouTubie, psycholog, koleżanka, przyjaciółka, nie wiem, ktoś niech mi powie, co, niech się już to skończy.
A w tym niewygodzie, w tej trudności, w tym utknięciu jest też lekcja, jest też ważna lekcja. My musimy z nim pozostać tak długo, jak jest to potrzebne, bo tylko dotknięcie sedna tej niewygody zmotywuje cię do tego, żeby coś z tym zrobić, ale zrobić w taki sposób, żeby właśnie dojść do tej harmonii. Kiedy wyzwolisz się za wcześnie, kiedy poprosisz o pomoc, żeby ktoś ci przeciął te, te bandaże, te więzy, może być za wcześnie i to nic ci nie da. Za chwilę tam wrócisz w to samo miejsce. Czasem, czasem jest konieczne, żeby pozostać w takim, w takim miejscu mentalnym, takiej trudności. Dać czas sobie, swoim emocjom, psychice, swojej nieświadomości, żeby na gotowość do zobaczenia, po co to jest, co ja tu muszę zobaczyć. E, ta karta też jest kartą e, przemocy psychicznej. Ja zrobiłam taką serię, możecie ją znaleźć, a jak będę pamiętać, to, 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 to załączę link, o kartach pokazujących róż, różne formy przemocy. I to jest karta przemocy psychicznej. I my czasem e, tkwimy w takiej przemocy, bo nam się wydaje, że nie mamy, e, nie mamy wyjścia. Ofiary czy osoby, do, które doświadczyły przemocy, tak mają i to jest, e, i to jest normalna cecha osób, które doświadczają przemocy, bo one mają, za, po, mają osłabione poczucie własnej wartości, więc przemocowiec czy osoba sprawiająca przemoc będzie mówiła, beze mnie jesteś nikim, dokąd pójdziesz, nie poradzisz sobie. I to są właśnie, to jest to poczucie, nie? To jest to poczucie. Więc czasem trzeba naprawdę doświadczyć jakby naprawdę mocno już tego trudu, żeby, żeby powiedzieć basta, basta, już, już ja muszę się wyzwolić z tego. Nie? Bo, bo na razie to jest, to jest tylko, mm, to jest to w naszej głowie. Nie? Ktoś nam to wmówił i my w to uwierzyliśmy, że nie, że nie damy rady. A jeżeli to, ta, ta trudność będzie już jest, no w którymś momencie, myślę, mam nadzieję, następuje prze, przesilenie, nie? Za, za dużo tego. I to jest ten moment, kiedy być może wtedy to może, um, może opaść i możemy znaleźć ten upragniony spokój, harmonię, e, równowagę między tymi elementami. Pozdrawiam.